Czas trwania leczenia zależy od rodzaju wady zgryzu, z jaką zgłasza się pacjent. Zdecydowanie dłużej będzie trwało leczenie pacjenta z wadą ortognatyczną, który kwalifikuje się do leczenia ortodontyczno-chirurgicznego, niż leczenie ortodontyczne pacjenta przygotowującego się do leczenia protetycznego. Aparat nakładkowy pacjent zakłada sam. Tradycyjny jest przyklejony do zębów pacjenta. Aparaty różnią się materiałami, z których są wykonane. Różnią się też estetyką. Nakładki są niemal niewidoczne. Higiena jest łatwiejsza dla pacjentów leczących się aparatami nakładkowymi. Oni również nie są ograniczeni, jeżeli chodzi o dietę podczas leczenia ortodontycznego. Leczenie nakładkami projektowane jest w programie komputerowym. Koszty leczenia ortodontycznego zależą od wielu czynników. Wady, z jaką przychodzi pacjent, oczekiwań pacjenta od leczenia, rodzajów zastosowanych aparatów oraz materiałów, z których są wykonane. Dokładniejsze informacje o kosztach leczenia można przedstawić pacjentowi po odbyciu wizyty konsultacyjnej i ułożeniu indywidualnego planu leczenia. Podczas noszenia aparatów stałych musimy szczególnie zwrócić uwagę na to, co jemy. Unikamy pokarmów twardych, ciągnących się, takich, które mogą uszkodzić aparat oraz picia słodkich gazowanych napojów. Nie ma takich ograniczeń, jeżeli chodzi o aparaty nakładkowe, które po prostu zdejmujemy do jedzenia. Po leczeniu ortodontycznym mamy okres retencji, bardzo ważny etap leczenia, który stabilizuje uzyskane efekty leczenia aktywnego. Czasami należy wykonać tak zwaną ekwilibrację, czyli dopasowanie do siebie zębów szczęki i żuchwy. Są też pacjenci, którzy są przygotowywani do pełnołukowej rehabilitacji zgryzu, więc po leczeniu ortodontycznym kolejnym etapem jest poprawa funkcji i estetyki za pomocą uzupełnień protetycznych. Jest to rodzaj aparatu wykonywany dla pacjenta po leczeniu ortodontycznym. Wykonuje się go po to, aby zęby po leczeniu nie zmieniły swojego położenia. Może być wyjmowany lub na stałe przyczepiony do zębów. Czas noszenia aparatu retencyjnego jest określany indywidualnie dla pacjenta. Leczenie aparatem ortodontycznym może mieć negatywny lub pozytywny wpływ na profil twarzy pacjenta. Dlatego bardzo ważna jest prawidłowo postawiona diagnoza przed leczeniem i wybór metody leczenia danej wady zgryzu. Jeżeli mają Państwo jeszcze jakieś dodatkowe pytania odnośnie leczenia ortodontycznego, serdecznie zapraszam do kontaktu.